No cześć, witam Cię serdecznie, tu Tomek ze Florens Market. Dzisiaj opowiem Ci o ciekawych roślinach, które warto mieć w domu, o nowościach, które pojawiły się ostatnio na rynku i w naszym sklepie internetowym. Powiem Ci też o roślinach, które na stałe goszczą właśnie na półkach naszego sklepu internetowego, abyś mógł zapoznać się z nimi i przybliżyć sobie właśnie to, jaka jest ich charakterystyka i przede wszystkim, które będą najbardziej dla Ciebie odpowiednie. No a za mną, słuchajcie, odgłosy taśmy klejącej, no bo niestety mamy dużo, dużo pracy z wysyłkami. Wysyłamy rośliny cały czas, więc dziewczyny tam <laughs> kleją te taśmy po to, żeby te rośliny były mega bezpiecznie zabezpieczone do wysyłek. Ostatnio nawet zdarzyła nam się wysyłka właśnie za granicę, co robimy bardzo sporadycznie, nie do wszystkich roślin, więc jeżeli chcecie, abyśmy wysyłali za granicę rośliny, dawajcie nam znać. Nie wszystkie rośliny niestety do tego się nadają, ale takie rośliny jak na przykład Aspidistria variegata poradzi sobie, ponieważ uchodzi za roślinę, która jest żelazną, więc spokojnie zniesie podróż. Aktualnie te Aspidistrie, dwie sztuki wysyłamy do Finlandii. Myślę, że dobrze to zniosą. A jeżeli chcecie Aspidistrię variegata, zostało jeszcze kilka sztuk na stanie, dosłownie ostatnie sztuki. Na te rośliny właśnie warto zwrócić uwagę, ponieważ one się kończą. Tych odmian przez długi czas nie będzie. My je mamy oczywiście zgromadzone jako mateczniki, ale produkcja Aspidistrii trwa dosyć długo. Rośliną, która <laughs> natomiast rośnie bardzo szybko i która jest w świetnej cenie, no to trzykrotka w różnych kolorach. Ostatnio zdecydowaliśmy się właśnie na wyprodukowanie dla Was trzech odmian, właśnie odmiany zielonej, odmiany zebrina i odmiany purpurowej. Te trzykrotki będą w bardzo fajnej cenie i przede wszystkim rośliny szybko rosnące, które możecie zastosować w różnych miejscach swojego domu i bardzo szybko rosną i możecie sobie nimi zagęszczać wszystkie inne właśnie miejsca, nawet w doniczkach innych roślin. Małe maluszki w doniczkach. To nie jest całkiem mała doniczka, to jest doniczka, w której spokojnie możecie te rośliny sobie trzymać nawet kilka miesięcy. I te rośliny właśnie świetnie nadają się do pokoju dla dzieci, bo to one będą właśnie widziały proces wzrostu, zauważą może chwilę, w której warto te rośliny będzie przesadzić do większej doniczki. No i co prawda nie są to rośliny drogie, bo rośliny w doniczkach numer 9 są po prostu tańsze, a aktualnie fajnie się rozrosły, ponieważ w tym okresie letnim dosyć mocno nabrały właśnie na masie. Zobaczcie, tutaj maranta dosyć ciekawa w odmianie miętowej i przede wszystkim warto zwrócić uwagę na sanderiany, na kalateę sanderiany, ponieważ dosyć fajnie nam się rozrosły.
Zobaczcie, sanderianki to kalatea o ciemnych liściach z różowymi pasami. Także ta odmiana kalatei sanderiana przede wszystkim wyróżnia się dosyć kompaktowym wzrostem i tworzy taką gęstą kępę liści. Orbifolia, Calathea orbifolia w dosyć fajnym rozmiarze. Bo te rośliny są w cenach właśnie roślin miniaturowych, ale tak jak powiedziałem, w doniczce 9, więc nie musicie ich od razu przesadzać. A orbifolia to jedna z większych odmian kalatei, która aktualnie wygląda no, naprawdę imponująco. I zobaczcie, na pewno będzie świetną rośliną do pokoju dziecka. Równie dużą aktualnie jest kalatea w odmianach Freddy. Freddy to dosyć łatwa odmiana w uprawie. No, uważam, że Freddy, tak samo jak Makojana, to są dwie najłatwiejsze w uprawie kalatee. To jest Makojana o okrągłych liściach, a to jest Freddy o takich liściach ostro zakończonych, ale mają te przebarwienia na tych liściach bardzo podobne. Zarówno jedna, jak i druga odmiana jest bardzo wdzięczną odmianą, dosyć szybko rosnącą i przede wszystkim w godzinach wieczornych układające mocno liście ku górze. To jest właśnie cechą charakterystyczną dla wszystkich marantowatych. No ale przejdźmy, słuchajcie, do innych roślin. Ciekawą propozycją w ostatnim czasie jest roślina, która nazywa się kostowiec. Kostowiec to taka roślinka kolekcjonerska, która ma bardzo ciekawe wariegacje na liściach. Roślinka z rodziny imbirowatych, rozmnaża się przez kłącza, które wypuszcza w glebie. Ma bardzo fajną właśnie kolorystykę liści i dosyć ciekawy pokrój. Także to jest nowość w naszym sklepie. Ostatnio pojawiły się też filodendrony w odmianach Scandens w wersji takiej właśnie na paliku kokosowym, więc dosyć fajna, duża roślina w dużej doniczce rozmiar 15-16. Do tego palika kokosowego już są przytwierdzone te pędy filodendrona Scandens i ten palik kokosowy jest taką imitacją kory drzewa, więc spokojnie za jakiś czas swoimi korzeniami powietrznymi złapie się do tego palika i będzie sobie fajnie rósł. Taki palik kokosowy też możecie sobie zraszać, nawet używać czasami nawozów, bo wtedy zraszając właśnie te paliki kokosowe wodą z różnymi substancjami odżywczymi, to te korzenie się będą chętniej zapuszczały właśnie w tego typu strukturę. Więc popatrzcie, tradycja, bardzo fajna rzecz, Scandens, filodendron zielony, dosyć szybko rosnący na paliku. A my, słuchajcie, jedziemy dalej. Ciekawymi propozycjami w ostatnim czasie, o których jeszcze nie mówiłem, to jest na pewno Xanthosoma. Xanthosoma roślina w wersji mini.
Zobaczcie, takiej ksantosomy jeszcze u nas nie było. Ona jest przede wszystkim w dobrej cenie, bo roślina kolekcjonerska tego typu, no, to już jest cena około 100 zł. U nas ją dostajecie za połowę tej ceny, więc spokojnie możecie sobie ją sami w domu wyhodować do dużych rozmiarów. W przeciągu roku zwiększy swoją objętość nawet pięciokrotnie, więc warto w taką roślinkę zainwestować. A Xanthosoma to roślina pochodząca z grupy roślin obrazkowatych, z rodziny obrazkowatych, więc na pewno przy dobrej uprawie i pielęgnacji zakwitnie Wam takimi kwiatami w postaci kolby. Te wybarwienia na liściach, które widzicie u Xanthosomy lindeni, to przebarwienia, które będą coraz bardziej intensywnie się wybarwiały na liściach. Liście będą mogły sięgać nawet pół metra długości. I ta roślina na pewno jest wdzięczna, także poradzą sobie niedoświadczeni ogrodnicy z tą rośliną. Na pewno lubi dobrze doświetlone, jasne stanowiska z rozproszonym światłem. Nie należy narażać tej rośliny na bezpośrednie promienie słoneczne, a jest to cechą charakterystyczną wszystkich roślin z wariegacjami, żeby uważać właśnie na nadmierną ekspozycję słońca, więc Xanthosoma u nas do zdobycia, zupełna nowość w doniczce rozmiar 9. Zobaczcie, wszystkie sadzonki są w specjalistycznym podłożu, które zapewni tym roślinom warunki na następne kilka miesięcy. Także spokojnie możecie tą roślinkę postawić i bez przesadzania cieszyć się jej pięknem. Kolejną rośliną, która się pojawiła ostatnio i wrzuciliśmy właśnie kilka sztuk, ponieważ one się sporadycznie u nas pojawiają i każda roślina ma swój numer, dlatego że to roślina, która jest rośliną troszeczkę droższą. Syngonium albo variegata. To jest roślina, którą ceni się za to, że ma bardzo dużo wybarwień na tych liściach i im więcej wybarwień na tych liściach jest, tym też cena tych roślin idzie w górę. No ale im więcej tych wybarwień, tym oczywiście większe ryzyko tego, że te jasne części liści mogą ulec różnym zniszczeniom, mogą pojawić się na nich jakieś kropki, ale jest to zupełnie naturalne, słuchajcie. Syngonium albo variegata na białych częściach bardzo często posiada delikatne skazy, one są prawie niewidoczne, ale ogólnie roślina jest piękna i przede wszystkim jest właśnie nowością u nas młode sadzonki, które możecie sobie kupić w dosyć ciekawej cenie. Także Syngonium albo variegata, roślina może mniej bezpieczna dla ludzi i dla zwierząt, ponieważ zawiera jakieś tam substancje toksyczne, ale na pewno warto ją sobie zakupić. Kolejną rośliną, która pojawiła się u nas w sklepie, jest Aglaonema.
W takiej odmianie Jabile. Jubile, Jabile, no nie wiem, jak to się wymawia, mniejsza z tym, w każdym razie ta odmiana to jest odmiana aglaonemy dla osób, które lubią te przebarwienia na tych roślinach, takie zielono-białe. Zobaczcie, na tych liściach pięknie ona się wybarwia i tą aglaonemkę, tę odmianę właśnie też dostaniecie u nas w rewelacyjnej cenie, żebyście mogli właśnie wzbogacić swój arsenał aglonem w swoim domu. Też nowością w naszym sklepie, ostatnio cieszy się bardzo dużą popularnością, są odmiany Sansevierii. Odmiany Sansevierii Moonshine właśnie w wersji mini, czyli mała roślina przesadzona do specjalistycznego podłoża do Sansevierii i sukulentów. W tej doniczce taka Sansevieria Moonlight może sobie tam stać nawet 2 lata, więc spokojnie, dopiero jak korzenie rozerwą doniczkę, bo to się często zdarza u właśnie Sansevierii, że korzenie rozrywają doniczkę, rozsadzają ją na pół. To wtedy możecie sobie ją przesadzić do nowej ziemi. Także Sansevieria Moonshine w małej wersji i przede wszystkim w dobrej cenie. Mamy fajną roślinkę tutaj. W zasadzie zastanawiamy się, czy ją wrzucić na sklep, bo udało nam się zdobyć tylko kilka okazów tej rośliny. Cissus discolor. Piękna roślina na takim wsporniku. Niestety tej rośliny na razie nie wystawiamy na sklep, dlatego że spróbujemy ją po prostu porozmnażać. Musimy tę roślinę poznać, musimy zobaczyć, jak ona będzie rosła, więc być może uda nam się ją poznać bliżej i wprowadzić do naszego sklepu. Cissus discolor, przepiękna roślina pnąca o ciemnym ulistnieniu i kilku kolorach na liściach. Także takich roślin pnących jest dosyć mało w takiej kolorystyce, więc warto nad nimi się zastanowić. I prawdopodobnie niebawem znajdą się w naszym sklepie. Kolejną rośliną, która ostatnio zawitała nasz sklep, to jest alternatywa dużego filodendrona Hastatum, który w wersji Silver Queen w małej wersji wygląda właśnie tak. Filodendron hastatum to filodendron, który ma strzałkowate liście, tak jak sama nazwa łacińska mówi, hasta to strzała i stąd też nazwa dla tych roślin.
Filodendron hastatum w wersji Silver Queen, jak jest mały, to te listki ma troszeczkę innych kształtów i z wiekiem te liście robią się strzałkowate właśnie, wyglądają jak włócznia strzały. A tutaj macie małego filodendronka Silver Queen, też ostatnio pojawił się w sklepie, jest zupełną nowością i warto go właśnie sobie od kolebki w domu uprawiać. Kolejną rośliną, która pojawiła się ostatnio, jest filodendron. Tak jak wcześniej mówiłem o hasta strzała, czyli filodendron hastatum Silver Queen, a to filodendron subhastatum, czyli taki podstrzała, bo to w zasadzie sub to oznaczenie łacińskie pod czymś, więc pewnie nazwa się wzięła z tego, że ma troszeczkę inne zakończenia dolnej części liści i przede wszystkim filodendron subhastatum wyróżnia się czerwoną barwą dolnej strony liścia. Także to jest bardzo fajna rzecz, że ten filodendron hastatum, czyli Silver Queen i subhastatum mają bardzo podobny pokrój, rosną podobnie. Są to pnącza, które w warunkach naturalnych mogą nawet kilkadziesiąt metrów w górę się piąć, a do Waszej uprawy domowej na pewno niezbędne będzie za jakiś czas użycie wsporników, palika kokosowego lub bambusowego, żeby te rośliny po tych miejscach właśnie mogły się piąć. To też zupełna nowość, filodendron w odmianie subhastatum z czerwoną barwą dolnych liści. Także fantastyczna roślina. W ostatnim czasie też zawitały do nas filodendrony w wersji mini. Filodendron squamiferum to filodendron, który w latach 40. był bardzo popularny w Europie. Dawno, dawno temu, jakieś 50, 60, 70 lat temu, nie było tyle odmian dostępnych na rynku europejskim, ponieważ wiadomo, transport tych roślin był utrudniony, logistyka była na zupełnie innym poziomie i w tych czasach było kilka gatunków właśnie filodendronów bardzo popularnych, między innymi właśnie filodendron w odmianie squamiferum, który w latach właśnie 40. był niezwykle popularną rośliną. Roślina, która bardzo często była spotykana na dużych salach, w różnych palmiarniach czy gdziekolwiek. Niestety około roku 2000 zniknął gdzieś tam, przestał być produkowany i produkowany przez ogrodników właśnie zagranicznych i ciężko go było kupić. Dopiero zyskał na popularności w ostatnim czasie i stał się taką rośliną kolekcjonerską ze względu właśnie na duże, duże liście, które błyszczą się bardzo ładnie i łodygi tych liści, które mają takie dosyć fajne wypustki. Także filodendron squamiferum, dosyć fajna roślina, szybko rosnąca, ona u nas w wersji małej, mini, ale na pewno warta uwagi.
Ja myślę, że to na dzisiaj tyle. O kolejnych roślinach powiem Wam następnym razem, ponieważ no, jest tego trochę. Warto odwiedzać nasz sklep, tam też znajdziecie przeróżne opcje. Przede wszystkim patrzcie sobie na kategorię małe rośliny egzotyczne, bo tam możecie znaleźć małe roślinki w fajnych cenach, które są przesadzone do specjalistycznego podłoża i nie musicie przy nich już nic robić. A za mną jeszcze filodendron w odmianie Moonlight w aktualnie świetnej cenie, jest przeceniony i na pewno warto go zdobyć, bo filodendrony to są rośliny wdzięczne, łatwe w uprawie i dosyć szybko rosnące. Ja tymczasem Was pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnego dnia. Miłego następnego razu. Miłego dnia. Cześć!